Proszę Państwa, w zasadzie nieczęsto w historii zdarza się taki moment, w którym naród, trochę już zmęczony, trochę sponiewierany, trochę wychłodzony politycznym przeciągiem, nagle odkrywa, że w Pałacu Prezydenckim zamieszkał ktoś, kto traktuje ten urząd nie jak dekorację, ale jak zobowiązanie. Całkiem na serio. Nie jak jakiś punkt widokowy, lecz jako punkt zwrotny. I to nie w jego karierze, ale w życiu i trwaniu narodu. Nie jak jakiś pokój z żyrandolem, lecz jako izbę przyjęć dla narodu. No właśnie, izbę przyjęć, a nie zażaleń. 100 dni temu przyszedł do pałacu człowiek, który nie musi nikomu udowadniać, że jest Polakiem, prawda? On tę polskość niesie w sobie. Niesie jak tarczę, jak jakieś zobowiązanie, jak świadomość, że żyje w ciągłości pokoleń, generacji. No właśnie, toposów kulturowych, wywodzonych od tych, drodzy Państwo, którzy walczyli o ten kraj, trwali dla niego, budowali dla niego i czyni to w imię interesu pokoleń przyszłych. Robi to także dla tych, którzy ten kraj będą bronić po nas, gdy my odejdziemy. Nagle po latach, drodzy Państwo, i to takich, których prezydentura była w zasadzie dodatkiem do polityki, wchodzi człowiek, który robi sobą politykę. I to nie w sensie partyjnym, a w sensie państwowym, metapolitycznym, a nawet cywilizacyjnym. Tego w Polsce chyba nie było od dekad. Tak twierdzę, bo mimo wielkich słów przeszłości, większość działań, które obserwowaliśmy, to były co najwyżej jakieś inteligenckie marzenia wsparte często erudycyjnymi popisami, czasem nawet bardzo interesującymi, czasem nawet profetycznymi. A teraz mam wrażenie, że jest silna sprawczość, jest siła i jest determinacja. Są zresztą takie momenty, kiedy człowiek patrzy na tę politykę i myśli, nie, to już naprawdę musi być koniec świata, tego się już nie da uratować. Tu nawet jakiś superbohater, który zawieruszyłby się z, nie wiem, z komiksów Marvela, by niczego nie dokonał, a specjalista od czyszczenia Gotham, ze złoczyńców zresztą, Batman, połamałby sobie zęby na pierwszym, lepszym medialnym wirażu. A tu nagle bach! Pojawia się facet, który w 100 dni, drodzy Państwo, zrobił <laughs> więcej niż ten żenujący rząd przez 2 lata. Facet, który nie przeprasza za to, że istnieje. Facet, który mówi jak dorosły człowiek, a nie jak jakaś aplikacja do memów. Facet, który wszedł do Pałacu Prezydenckiego i zamiast od razu sobie robić selfiacze, zdjęcie na schodów, zaczął po prostu pracować. I to gdzie? Gdzie ma taką motywację? No w Polsce. I to w Polsce, gdzie od dawna znakiem rozpoznawczym polityka była nieobecność, prawda? Albo szukanie tej nieobecności, powodów, do tego czy innego urlopu. Wyskok na weekend w czwartek, albo rozpoczęcie go jeszcze w środę wieczorem, prawda? Albo na narty w środku kryzysu międzynarodowego. A tu nagle jest on, prezydent, który grzeje do przodu jak taran i mimo to, że nie ma komu mu podawać amunicji bardzo często. No i to jest jakiś problem. A może właśnie dlatego, bo zamierza wyznaczyć nowy standard. Oby to się nie skończyło tym, że wszyscy w entuzjazmie będą klaskać, ale będą czekać na to, aż się zrobi samo. CzujDuch, MiloszLodowski. No, dzisiaj porozmawiamy sobie o 100 dniach prezydenta Karola Nawrockiego, które chcąc nie chcąc mam wrażenie, że zmieniły sposób myślenia o państwie. Nie wiem, czy państwa, ale mam wrażenie, że wasz też. Ale zanim przejdziemy do rzeczy, jeśli chcecie, by tego typu analizy powstawały dalej, no to trzeba pobudzać i masować algorytmy, żeby nie zjadły tego polskiego głosu. A polski głos, drodzy Państwo, nie zniknął w szumie medialnym, więc dajcie lajka, komentarz. Zresztą komentujcie jako żywo to, co dzisiaj się pojawi. Dajcie suba kanałowi, no nie wiem, dzwoneczek, udostępniajcie znajomym, dyskutujcie z nimi zresztą na temat tego, co się tutaj pojawia. Możecie także podbić, jeśli jeszcze macie tego typu rezerwę w swoim pakiecie udostępnianym przez YouTube'a. A jeśli chcecie mnie wspierać w tej karierze, no, freelancera, wolnego strzelca, no i takiego, powiedziałbym, domorosłego narratora, buycoffee.to/MiloszLodowski. Każda kawa z lodami albo lody z kawą to cegła pod mur, który budujemy przeciwko fali propagandowego betonu, który zwalcza tę polskość i mam wrażenie też usuwa ją poza nawias czegoś cywilizowanego. No więc, drodzy Państwo, prezydent stał się tak naprawdę twórcą nowej wrażliwości państwowej. W zasadzie pan Nawrocki w ciągu 100 dni zrobił rzecz najbardziej podstawową, a jednocześnie najrzadszą spośród tych wszystkich, które możemy obserwować w naszej rzeczywistości publicznej, mianowicie przywrócił język państwowy. To jest coś nieprawdopodobnego. Nie język PR-u, nie język nastolatek z TikToka, nie język partyjnej agresji. Język, w którym państwo nie jest jakąś spółką z ograniczoną odpowiedzialnością, tylko dziedziczoną odpowiedzialnością, dziedziczoną przez nas wszystkich. W którym naród to nie jest jakaś publiczność, tylko wspólnota, w którym historia to nie jest obciążenie, lecz kapitał kulturowy, w którym słowa ważą, w którym metafory niosą treść, w którym przemówienie nie jest transmisją, ale jest strukturą. No właśnie, kiedy prezydent mówi zresztą o Polsce, to nie mówi o Polsce, mówi za Polskę. To jest znaczna różnica, której od lat nikt nie był w stanie unieść albo nie był w stanie komunikacyjnie przenieść.
To zresztą, czego doświadczamy, to jest realna moc słowa na poziomie semantycznym i symbolicznym. I każde wystąpienie pana Nawrockiego jest pisane i wypowiadane tak, jakby autor wchodził pomiędzy dwie epoki i próbował zszyć je jednym zdaniem. On operuje zresztą nie językiem, a energią znaczeń. Gdy mówi o narodzie, to nie używa prostych definicji. On używa obrazów. Gdy mówi o historii, to nie opowiada wydarzeń, on tworzy sensy. Gdy mówi o wolności, nie opisuje tylko mechanizmów, ale przywraca godność. To jest język, który, drodzy Państwo, nie służy przekonywaniu. To jest język, który służy podnoszeniu, tak, nas z kolan. Nie podnoszeniu siebie, czy narodu, czy państwa, tylko, drodzy Państwo, nas wszystkich, jako jednostek. Drodzy Państwo, jak w XIX wieku u Norwida, jak później w XX u Miłosza czy Herberta. I tak, to jest język, który niesie polskość. Prezydent zresztą działa troszeczkę jak taran, niestety taran, samotny, bo wszyscy inni albo zeszli już z placu boju, albo zgoła drzemią pyszni, prawda, syci, usatysfakcjonowani chwilowym sukcesem. A przecież ostatni, który nastąpił po tej patriotycznej stronie, to właśnie 100 dni temu uzyskał nominację. A teraz, drodzy Państwo, ci ludzie uciekają od realiów, gdzieś na ich zapleczu pojawiły się jakieś ryzyka, które odciągają ich uwagę, w związku z tym stracili zainteresowanie rzeczywistością. To jest zresztą, mam wrażenie, umiejętnie sieje tę dywersję, czemu tylko sprzyja kunktatorstwo i brak zorganizowania u liderów. Nikt nie jest w stanie przejąć odpowiedzialności za tą sytuację. A jaki jest, drodzy Państwo, najmocniejszy punkt tych 100 dni? To, że mimo tych przeciwności prezydent robi wszystko w dalszym ciągu sam, ale robi. Nie ogląda się na trudności, po prostu mając świadomość sytuacyjną upływającego czasu historycznego i tego momentum, które aktualnie ma złożone na barki, to wie jedno, że po prostu nie ma wyjścia. Ma to, czym dysponuje i stara się tym zarządzać najefektywniej jak może. Bo po prawej stronie, drodzy Państwo, elity są straszliwie rozleniwione, zdemotywowane, zmęczone albo w rozsypce, zajęte jakimiś tanimi gierkami o personalia, a nie o państwo, drodzy Państwo, nie o nas się troszczą. I on to niestety wie. Wie, że musi działać jak taka jednostka specjalna, samotny operator, który wchodzi pierwszy, zanim pojawią się odwody, usiłuje kupić czas, dać przykład, jak trwać, no i jak być niezłomnym. Nawrocki jest tym taranem, drodzy Państwo, choć nie ma armii, która mogłaby ruszyć na rozkaz za nim, ale mimo to jest skuteczny. I to jest, drodzy Państwo, dramat w skali państwowej, że na dłuższą metę taki tryb postępowania skończyć się może wyłącznie katastrofą i to trzeba zmienić. Bo nie można występować samemu przeciw rządowi, samemu przeciwko mediom, samemu przeciwko chaosowi, samemu przeciwko niemieckiej narracji, a przecież i inni szatani są też tu czynni, prawda? I wszyscy to obserwują i tylko czekają na pierwsze potknięcie. I mimo nadzwyczajnej sprawności pana prezydenta i tego, że wciąż daje radę, no pojawia się pewnego ryzyko pewnego rodzaju ryzyko, że kiedyś to szczęście się skończy. W 100 dni, drodzy Państwo, powstała nowa definicja prezydenckiej zresztą soft power, oparta na dumie, a nie na autodestrukcji, na umiejętnie prowadzonej i potwierdzonej pracowitością narracji. To pierwszy prezydent od lat, mam wrażenie, który zrozumiał, że techniki miękkiego oddziaływania uzyskiwania wpływu nie polegają na przepraszaniu świata, że Polska istnieje, albo na szukaniu za wszelką cenę drogi kompromisu w imię jakichś tam urojonych, późniejszych czy przeszłych sukcesów. Soft power, drodzy Państwo, nie rodzi się z kajania. Soft power rodzi się z cywilizacyjnej pewności siebie. Tak już jest. Nawrocki zresztą też nie prosi o zgodę. On uzasadnia istnienie Polski na poziomie symbolicznym, duchowym, strategicznym, komunikacyjnym też i metapolitycznym również, a czasami na poziomie toposów kulturowych. To zresztą wykonuje pracę większą niż wszystkie kampanie PR-owskie do tej pory generowane na rzecz naszego kraju razem wzięte. A przede wszystkim rozgrzewa serca. No ale drodzy Państwo, rozgrzane serca, jak wiemy, to nie wystarczy, bo Polacy mają słomiany zapał i te serca bardzo szybko się wypalają. Bo nie ma nic, drodzy Państwo, gorszego niż właśnie rozbudzone emocje i potem zawiedzione nadzieje. Zawiedzione brakiem kontynuacji albo podniesienia tej żagwi dalej i poniesienia jej w skuteczne miejsce. To jest największy dramat, mam wrażenie, tych 100 dni. Nie to, że rząd jest cyniczny. Nie to, że elity liberalne mają Polskę za folwark, który można wybebeszyć do cna bez żadnej odpowiedzialności. Nie to, że Berlin ma jakieś tutaj mokre sny o protektoracie, który tu zbuduje pomiędzy Wisłą, Bugiem, Wartą i Odrą, powiedzmy. Dramat polega na tym, że po prawej stronie nie ma kontynuacji. Nie ma graczy na poziomie eksperta w tej realnej wersji Europy Universalis. Nie ma tu refleksu, który pozwala kontynuować momentum, kiedy już jas jest wzbudzone i pozwala konstruować szybkie wycieczki, jak to się mówiło u Sienkiewicza, prawda, które z czasem zamienią się w jakieś kontrofensywy. Nie ma planu, który zwiększałby kompetencje własnych szeregów, podnosiłby poziom elektoratowi, prawda? Nie ma odwodów, nie ma też właśnie realnej pracy z ludźmi na poziomie świadomości nie tylko politycznej. Prezydent wyprzedza rzeczywistość o miesiące, ale bez korekty tych patologii, o których powiedziałem, będzie może wyprzedzał już niedługo tylko ledwie o dni. Opozycja jak zwykle, drodzy Państwo, tkwi w okopach przeszłych wojen, oddalona zresztą o lata świetlne od współczesności, bez względu na to, jakimi narzędziami już się posługuje. To mental po prostu jest z innej epoki. Dlatego niestety właśnie pan prezydent musi być tym taranem.
Musi mieć świadomość, że nie ma wielkiej armii. Ma owszem naród, który trzeba obudzić, ale drodzy Państwo, jak z tym narodem bywa, to już pisał Niccolo Machiavelli, prawda? Że czasami wielbi, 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 a potem się odwraca w jednej chwili, więc drodzy Państwo, z tą niegodziwością narodu czasem bywa różnie, z emocjami też. I to też trzeba kalkulować. Te 100 dni, drodzy Państwo, które pokazały nam, a mijają właśnie, pokazały nam jedno, że w zasadzie Polska jest większa niż system, który nas tutaj trzyma w jakiejś opresji. Wciąż większa, chociaż czasami tracimy nadzieję. Wciąż ma potencjał, gdy narzuca swoje warunki narracyjne, gdy przyspiesza, gdy ma odpowiednie tempo i zaskakuje kreatywnością, determinacją, no nawet ofensywnością, prawda? Gdy nie ma w niej lęku, gdy dominuje zuchwałość. Tak ulubiona przeze mnie i lokowana z upodobaniem idea, którą wypowiedział właśnie pan Nawrocki. Cudna rzecz, ta zuchwałość. Ten system zresztą, drodzy Państwo, który zbudowany jest przez media, przez cyniczne elity, przez geopolityczny, mam wrażenie, fatalizm, który doprowadził do tego, że nastąpiła jakaś dziwna synergia i też dziwna synteza pomiędzy częścią solidarnościowych czy postsolidarnościowych elit, a najczarniejszą, endemiczną komuną po prostu, która tutaj wciąż została na naszych terenach. I to wszystko chciało Polakom wmówić, że nic się nie da. I dalej próbuje to wmawiać, że jesteśmy mali, zapóźnieni, skazani na bycie jakimś załącznikiem do cudzych umów i predykcji. Te 100 dni, drodzy Państwo, pana Nawrockiego pokazały odporność systemu. No właśnie. Odporność czy słabość? Słabe punkty. I tak naprawdę pokazały, że przy odpowiednim narzuceniu narracyjnym warunków tej gry to wszystko może się odwrócić. I może odwrócić także to, co zwykle nam podpowiadał ten fatalizm nowożytnej bierności, że nic tu się nie uda, że Polska wciąż nie może mówić własnym głosem. A tutaj okazuje się, że gdy przestanie Polska, my przestaniemy w tej bierności szukać pociechy przed mniej lub bardziej prawdziwymi problemami, to się dzieje. To się coś zmienia. No właśnie, bo Polska wciąż może bronić własne interesy i może się starać o nie asertywnie walczyć, nawet przy dużej dysproporcji sił, gdy ma dobrego lidera. Zresztą, drodzy Państwo, Polska, jak się okazuje, też może mieć własną godność, gdy ten lider także ją podkreśla. Polska może mieć też, drodzy Państwo, wspaniałego lidera, przywódcę, nawet gdy nasze elity na niego nie zasługują, bo tak jest w istocie. Społeczeństwo zasługuje, ale elity nie bardzo. Jeszcze jedno, może najważniejsze. Pan Nawrocki, czy się to komuś podoba, czy nie, stał się jednym właściwie jedynym realnym liderem cywilizowanej, tożsamościowej i esencjonalnej Polski. Tak jest już. Niestety. Nie żadnej opcji, nie żadnej partii, nie konkretnej frakcji, po prostu cywilizowanej, tożsamościowej i esencjonalnej Polski. I dlatego go tak nienawidzą. Bo kiedy ktoś mówi prawdę, to zaczyna przeszkadzać wszystkim, którzy żyją w fikcji, w tych urojeniach, które stworzyli, żeby łatwiej było tłumaczyć świat, łatwiej było budować te plemiona i potem na nie oddziaływać. No, jeśli już dotarliście do tego miejsca, to zostawcie lajka, komentarz, suba, dzwonek, udostępnijcie i podbijcie ten materiał, bo jeśli, drodzy Państwo, polski głos ma być słyszany, to musi być też wzmacniany, a jeśli przez kogo nie, jak nie przez Was, prawda? A jeśli chcecie dodatkowo wspierać ten mój projekt i uważacie go za coś cennego, to przede wszystkim trzeba wspierać mnie donacjami, niestety. <laughs> Niestety. buycoffee.to/MiloszLodowski. 100 dni prezydenta no już minęło. Dzisiaj mamy 101 dzień. Zostaje we mnie takie wrażenie, że na scenie stoi ktoś, kto wrócił nam tę Polskę. Jej ton, jej godność, jej obecność. Oby nie na chwilę. Ale stoi właśnie sam. No dobra, z zastępem własnej gwardii przybocznej, bo też jego zespół, który zbudował, jest bardzo sprawny. Ale to tyle co nic, drodzy Państwo, jeśli się patrzy na tą sytuację jak na taką wieczną wojnę o polskość i wieczną wojnę o nasze trwanie. Stoi jak ten żołnierz, który został na placu po bitwie, a odwody nie przyszły, więc ma świadomość, że każda następna może wykrwawić ten jego nieliczny zastęp. Wytrwał, bo musiał, bo potrafił, bo był zdeterminowany, bo znalazł odpowiednią metodę. Trochę jak człowiek, który biegnie z tą pochodnią, choć za plecami wciąż widać ciemność, a rozświetla mu tylko twarz i najbliższą okolicę. No właśnie. I trwa mimo całej świadomości, że te małostkowe swej konstrukcji flanki zajęte są prostackimi gierkami personalnymi, albo już moszczą się w jakichś fotelach wirtualnych, bo nigdy nie przyszłych ministerstw. Albo już pijają z tych czasz mglistych pucharów rozbudzonej wyobraźni splendory jutra. Jutro, które nie zaistnieje, jeśli dalej to będzie tak wyglądać. I to, drodzy Państwo, nie jest normalne i to nie jest zdrowe i nie można na to pozwalać, bo to nie jest propaństwowe, to nie jest republikańskie, to po prostu nie jest patriotyczne, czy nie jest prawicowe. Naród, który nie stanie przy swoim prezydencie, zasługuje wyłącznie na tych, którzy chcą nim rządzić z Berlina. Niestety, zwłaszcza w takich warunkach. Tak jak i partie, które w imię dobra nas wszystkich szukają wyłącznie zwady, różnic i tego, co ich dzieli. One też zasługują na to, by ich godnością wycierać i froterować podłogi w pałacach zetlałych elit upadającego Zachodu albo rozbezczelnionego Wschodu.
Gdziekolwiek, gdziekolwiek są ci, którzy chcieliby tutaj rozdawać karty. No bo te 100 dni, które wczoraj minęły, to była iskra. Ale iskra bez paliwa nie zrobi ognia. Pan Nawrocki już zrobił swoje. Dużo zrobił przez te 100 dni. Mam wrażenie, że zrobił to wszystko ponad ludzkie siły i ludzkie rozumienie. I każdy normalny człowiek widzi teraz jedną rzecz, że jakby wszyscy czekają, aż zrobi wszystko sam. Dosłownie wszystko. Za nich. A przede wszystkim za tych, którzy mienią się liderami. I za nas, którzy uważamy się za filar Republiki, za sól tej ziemi. Ale nikt, drodzy Państwo, nie otworzy drzwi, jeśli naród stoi ciągle w przedpokoju i zastanawia się, czy wypada wyjść na to poletko naszej rzeczywistości, a jego przywódcy toczą ze sobą wojnę na zapleczu wiru, który wessie nas wszystkich miast przeciwdziałać temu stanowi rzeczy, albo uciekać, albo po prostu przeciwdziałać dalszemu zwiększaniu mocy tej spirali, tego tornado. Teraz pytanie do nas, do obywateli, do wszystkich, którzy wiedzą, że Polska to nie jest jakiś grant, który ktoś kiedyś nam rzucił jak ochłap przed zęby, tylko poważne zobowiązanie. Czy damy prezydentowi siłę? Czy damy mu te odwody, na które liczy? Czy damy mu poparcie? Czy wreszcie damy mu swoją energię? Czy tylko będziemy tak obserwować z kanap, jak walczy sam? Jakby to było jakieś niezobowiązujące MMA, prawda? Albo jakaś arena pełna gladiatorów, gdzie hektolitrami leje się testosteron, ale nie wymaga to od nas przelania choćby jednej kropli potu. No właśnie, bo jeśli naród do prezydenta, swojego prezydenta dołączy, to wygramy. I dlatego mimo obecnej samotności prezydenta, którą zauważam, chociaż być może on jeszcze jej nie widzi, mimo tej całej słabości tych żenujących elit, mimo chybotliwej sceny politycznej, mimo chimerycznego narodu, który łatwo zmienia zdanie i czasem postępuje w sprzeczności z logiką i z własnym interesem, pomimo znacznego chaosu sianego skutecznie po naszej stronie, drodzy Państwo, mimo niebezpiecznych przeciwników, którzy często są niedoceniani, a którzy mają wciąż odwody i zasoby, zwyciężymy. Tak, drodzy Państwo, zwyciężymy. Trzymajcie się, cześć, czołem, do zobaczyska w najbliższym czasie. No ale brać się trzeba do roboty.